Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Środowy program Sądy i Sądy, a dzisiaj gościem naszej telewizji sądeckiej jest pani Magdalena Ponurkiewicz. Witam serdecznie.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
A rozmawiać będziemy na temat nowej książki Okruchy Życia.
No, to rozmawiajmy.
Pani Magdaleno, ostatnio w nieco piękniejszej scenerii żeśmy się miały okazję spotkać i chyba przy piękniejszej pogodzie troszeczkę.
Tak, no ale nakręciliście tak znakomity program, że jestem szczęśliwa, że go mam w archiwum i
Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo. Teraz, tak jak powiedziałam, Okruchy Życia. Co Panią skłoniło do napisania kolejnej książki, które no rzeczywiście jest takim zbiorem wspomnień, opowiadań, które łączy jedna bohaterka?
wie pani, pani redaktor, wygląda to tak, że ja przez jakiś czas myślałam, że Okruchy Życia to jest jakby zamknięcie całego mojego życia. Byłam wtedy znacznie młodsza i że już więcej na ten temat nic nie napiszę, ale taka znaczna popularność tej książki, taka sympatia, jaka na nią spływała przez całe lata i widziałam, jaki jest ruch w bibliotekach wokół niej, co no jest niebywale satysfakcjonujące dla kogoś takiego jak ja, chyba dla każdego. I namawiano mnie na to, że powinnam zrobić coś jeszcze. I byłam w dość trudnej sytuacji, ponieważ no, zawsze na wydanie kolejnej książki potrzebne są pieniądze, już pomijając to, że ją trzeba napisać. Ja w pierwszym momencie uważałam, że będzie najlepiej, jeżeli ja połączę, to znaczy dopiszę to, co mam dopisać i pociągnę ciąg dalszy, prawda? No bo lata minęły, teraz już mam 70 lat, prawda?
Tak, takie były założenia pierwotne. Pamiętam promocję tajemnicy węgierskiego manuskryptu.
Tak, tak. Natomiast później doszłam do wniosku, że moi czytelnicy będą się czuli oszukani, ponieważ dwieście kilkadziesiąt, tam 220 stron okruchów pamięci zostałoby powtórzonych, prawda? Żeby ta książka stała się taką cegłą całościową. Więc chcąc nie chcąc, rozerwałam to i zrobiłam dwa tomy, ale to jest książka, w której wątki, bardzo wiele wątków przeciągnęłam do Okruchów Życia, z Okruchów Pamięci. To jest zresztą nieuniknione. Poza tym są tam fakty, o których trudno by mi było mówić wcześniej, Wszystko to się w człowieku musi jakoś uleżyć, szczególnie jeżeli to chodzi o jakieś niesympatyczne doświadczenia. I potem już można, no ja dzisiaj już mogę mówić o wszystkim.
No właśnie, nie brakuje w tej książce, bo miałam później o to zahaczyć, ale też rozmawiałyśmy przed programem, nie brakuje takich momentów trudnych, tragicznych, jak to Pani ujęła, pożegnań po prostu.
Tak, bo wie pani, no ja dzisiaj na to patrzę z perspektywy człowieka no, już starego. I taki jest los starych ludzi, że muszą się pożegnać ze swoimi najbliższymi, przyjaciółmi i wokół nas robi się coraz bardziej pusto. I chciałam koniecznie, nigdy ja nie miałam takiej świadomości, pisząc Okruchy pamięci, że to jest aż tak ważne. Poza tym wtedy ja nie miałam takich kontaktów, jakie mam dzisiaj, żeby napisać na przykład o ludziach, którym pamięć się należy, o takich cichych bohaterach Sądecczyzny. Udało mi się do książki włączyć kilka wspomnień tego rodzaju. Być może, że przy dużym szczęściu rodziny tych ludzi miałyby szansę opowiedzieć to gdzieś jeszcze. I ja im tego bardzo życzę, bo sprawa warta jest świeczki w każdym przypadku. Natomiast cieszę się, że zrobiłam dobry początek, ale to nie jest książka dokumentalna. I ja myślę, że udało mi się to zrobić w taki sposób, że ja tylko zachęcę czytelników, którzy zechcą tę moją nową książkę przeczytać, do poszerzenia wiedzy na temat historii tutaj przytoczonych i innych, bo to dotyczy niezłomnych, to dotyczy no, ludzi.
Partyzantów.
No tak, ale to się w tej chwili nazywa wyklętych.
Żołnierzy niezłomnych, tak? Wyklętych.
O. Więc to mi się udało, ale przecież niezależnie od wszystkiego bardzo bym chciała, żeby wspomnienia o tych moich przyjaciołach, o ludziach wśród których toczyło się moje życie, pozostały w tej książce, bo moje życie tylko dlatego, jak sądzę, jest naprawdę szczęśliwe i ciekawe, że wokół siebie miałam takich ludzi. Oczywiście no nie zawsze jest cukierkowo i nie zawsze jest wspaniale, bo życie niesie piękne i mniej zabawne i piękne niespodzianki, ale to rzadko są takie momenty, które wyciągam gdzieś tam z podświadomości, żeby sobie nie psuć nastroju.
No właśnie, tak zaczęłam trochę od tych tragicznych wspomnień, może niepotrzebnie zupełnie. Jest przecież ta książka pozytywna, jest właśnie wiele w niej o dobrych ludziach, tak można powiedzieć ogólnie. Ale proszę mi powiedzieć, dlaczego Pani pisze w trzeciej osobie? No, kto sięgnie, przeczyta pierwszy rozdział, wie, że to jest książka, która wynika z Pani doświadczeń i wspomnień.
Ja pani powiem, to jest tak.
Że ja oczywiście wahałam, nikt mi tego pytania do tej pory nie zadał. Ja wahałam się mocno, czy pisać o sobie w pierwszej osobie. I wydawało mi się, że to będzie dość niesympatyczne, jeżeli ja to ja będę odmieniać we wszystkich przypadkach. To nawet językowo jest znacznie mniej strawne niż ten manewr, który ja zastosowałam. Tak mi się przynajmniej wydaje. No, pani być może zechce to ocenić inaczej i może będą tacy, którym to będzie przeszkadzało. Natomiast jeżeli już powiedziałam A w pierwszej książce, to trudno mi było zmieniać tę konwencję w drugiej. Zresztą jestem do niej przywiązana i ona mi się podoba.
Książka zaczyna się od Barcic. Znowu wraca Pani do tych dziecinnych czasów.
A tak, no im jestem starsza, tym chętniej wracam do dzieciństwa. Może to człowiek w pewnym momencie też zaczyna trochę dziecinnieć i ten okres bardzo mu się podoba i bardzo za nim tęskni. I nie mogło się obyć w tej książce bez Barcic.
I tam też mi przyszło do głowy takie pytanie, czy Pani pamięta tą gwarę, tą starosądecką? No bo to trzeba powiedzieć, te słowa, ja powiem szczerze, mnie zaskoczyły.
Tak.
Przecież są to mi słowa znane od dzieciństwa. Bejdula, Bejdok, Beros. Czy Pani sobie to musiała przypomnieć?
Wie pani, ja jestem bardzo z tego dumna. Ja sobie nic nie musiałam przypominać. To mi gdzieś siedzi z tyłu głowy, ponieważ tak, moje dzieciństwo w Barcicach to było dzieciństwo do 5 roku życia zaledwie. Tego mieszkania tam.
No właśnie, no tak.
Natomiast i tam miałam niańkę, która mówiła gwarą, nasi sąsiedzi mówili gwarą i gwarą mówili do mnie. Ale przecież później nastąpiło kilka lat mieszkania w Sączu, zanim rodzice w ogóle z Sądeczyzny się wynieśli. I ja tam przyjeżdżałam, ponieważ ja bez Barcic nie mogłam żyć. I znowu spotykałam się z tymi ludźmi, te kobiety, które wisiały na płocie i miały oko na wszystko, co się dzieje na tak zwanym gościńcu, no to wołały, a Madzia, przyjechałaś znowu, no to chodź, chodź, to pogadajże z ciotką. No to były dla mnie bliskie osoby. I ja z nimi inaczej nie mówiłam, ponieważ ja, mówiąc gwarą, czuję się w tych Barcicach i okolicach u siebie.
Są też wspomnienia o Nowym Sączu, też jeden z kolejnych rozdziałów i o kamienicy, i o ulicach, i o wałach nad Dunajcem, i tak dalej, i tak dalej.
Są.
Też ciekawe, co mnie zainteresowało, wspomnienie o tej walce, bo to tak chyba trzeba mówić w tamtych czasach, o mieszkanie i o inwestprojekcie, który chyba mieścił się tutaj, gdzie teraz jesteśmy.
A tak. Wie pani, tak, między innymi tu, bo mieścił się również w garażach nieco dalej i tam były pracownie, a tutaj było, cała wierchuszka siedziała tu w tym budynku. Wie pani, to był taki wielkie szczęście dla nas, ponieważ, może dla mnie, ponieważ moim nieustającym marzeniem był powrót w Sądeczyznę.
A dlaczego? Ja muszę pani przerwać.
Dlaczego?
Dlaczego akurat Nowy Sącz?
Dlatego, że no, w Barcicach mieszkać nie mogłam, bo domu, w którym się urodziłam, nie było. To nie był zresztą nasz dom, tylko mieszkanie służbowe moich rodziców. Moi rodzice stamtąd zostali wyrzuceni, prawda, przez złośliwość losu i ludzi, bo to były czasy, gdzie nie wszystkim podobało się to, co robił mój ojciec. W związku z tym musiałam gdzieś przyjść do blokowiska.
Ale akurat w Nowym Sączu?
Nie lubię wiatrów starosądeckich.
<laughs> Ja wiem, ale czemu na przykład nie Kielce?
No nie, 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 nie.
Nie Rzeszów? <laughs>
Ja musiałam wrócić na stare śmieci.
Na Sądecczyznę.
To mnie się sądeczyzna po nocach śniła. Ja nie mogłam po prostu bez tego żyć i wracałam tutaj ciągle przy każdej okazji i snułam marzenia, ale nie przypuszczałam, że one uda mi się je zrealizować. I zrealizowaliśmy te moje marzenia właśnie dzięki Inwestprojektowi, bo oto Inwestprojekt, organizując się, przydzielił mieszkania dla pracowników przyjeżdżających z zewnątrz. I jednym z tych pracowników został Janusz, chyba dzięki takiemu partyzantowi, naszemu wielkiemu przyjacielowi, Jasiowi Rębiaszowi, który postawił się na głowie, żeby to właśnie nam przypadło w udziale. No i tak się stało. Zamieszkaliśmy na Milenium. No i nie bez kłopotów. Tutaj kilka miesięcy spędzonych w takim <laughs> w warunkach bardzo siermiężnych i czekanie na klucze i przestępowanie z nogi na nogę, bośmy przyjechali w letnich ciuchach, wszystko zostało w Kielecczyźnie, a tutaj niemal zima nas zastała. No ale się udało i to mieszkanie na 102, jak mówił szef Janusza, okazało się faktem.
No ale mówi Pani też, wspomina Pani w tej książce, i zresztą, która kończy się tym, że nie żałuje Pani, że Pani tutaj wróciła, kłopoty i to nie tylko związane z mieszkaniem, ale pewno i z pracą.
Tak, więc wie pani, ja chyba lubię mieć kłopoty. Nie jestem uległa. Mam tak zwany charakterek. I lubię myśleć o tym, co robię, ponieważ ja uciekłam trochę od psychologii, którą skończyłam, w logopedię, która stała się moją absolutną życiową pasją, bo ja sobie nie wyobrażam pracy nudnej, przekładania papierków. Byłabym wtedy nieszczęśliwa i zrobiłam naprawdę wszystko, co mogłam w ramach tych moich dość skromnych możliwości, żeby sobie dostarczyć satysfakcji.
No ale wie pani, czasem się zdarzy. Ja w ogóle nie chciałabym tej sprawy roztrząsać, bo to jest jakby margines. Dlaczego ja o tym napisałam? Dlatego, żeby wytłumaczyć moim czytelnikom, jak bardzo silne było przywiązanie do Sącza i do Sądeczyzny, przede wszystkim do Sądeczyzny. Jeżeli ja zrezygnowałam z oferty pracy w instytucie w Warszawie, która byłaby dla mnie szansą zawodową ogromną. Ja takich propozycji miałam kilka i za każdym razem mówiłam nie, ponieważ ja jestem człowiekiem konsekwentnym. Ja przez tyle lat marzyłam i przez tyle lat walczyłam o to, żeby wylądować tu, że nie widziałam powodu nawet przy tych kłopotach, żeby stąd wyjechać, bo miałabym wtedy do końca życia takiego moralnego kaca i poczucie klęski, że po raz wtóry zostałam z Sądeczyzny wygryziona, bo najpierw to się stało, kiedy byłam mała, a teraz jako dorosła pomyślałam sobie, że ja to jakoś przełknę tę żabę. No a dzisiaj to już jestem wolna od kłopotów w pracy, bo siedzę sobie pod krzaczkiem i zajmuję się czymś zupełnie innym.
Ale Pani Magdaleno, jest coś takiego jak sądeckie piekiełko?
Jest. Jest to, przykro o tym powiedzieć, ale myślę, że takie piekiełko istnieje mniej więcej wszędzie, w małych miastach szczególnie. Wie pani, ja tutaj po latach mogę powiedzieć, że mam grono wiernych przyjaciół. Mam znacznie mniej konfliktów niż miałam, bo już nie walczę, bo nie mam siły. Nie walczę ze spółdzielnią, nie walczę z szefem, który na przykład nie dopuszcza do siebie myśli, że pracownik to ktoś, kto myśli i jest ofensywny.
I ma coś do powiedzenia?
Nie walczę jeszcze z bardzo wielu innymi sprawami i mam w pewnym sensie spokój. No, ale na to trzeba było lat i dosłużenia się tej znakomitej emerytury, którą dzisiaj pobieram i która mi daje jakąś szansę na przeżycie.
To jest Pani chyba jedną z niewielu osób, które sobie chwalą tą emeryturę, chociaż może jest ich coraz więcej.
To znaczy ja sobie ją chwalę, ponieważ ja bardzo mam wypełnione życie, a wie pani, te pieniądze, one nigdy nie były takim celem samym w sobie. Natomiast oczywiście, że mam obawy i lęki, że przy tej emeryturze, gdyby mi się zdrowie zarwało po raz wtóry, to nie będzie łatwo się leczyć, bo jak dzisiaj wygląda nasza opieka medyczna, to każdy widzi i na ten temat już nie będziemy mówić, bo przeszłybyśmy do zupełnie innego tematu, który jest moim hobby.
Wraca Pani Magdaleno, w tej książce Okruchy Życia Też do czasów Nowego Jorku. Przecież to ja sobie tak myślę, że to nie był jakiś szczególnie długi pobyt.
To było 6 miesięcy, 6 miesięcy wielkiej nauki życia.
Była książka osobna na ten temat. No właśnie, i dlatego, tak?
Tak. Więc ja pani powiem, były 3 powody, że ja nie bardzo chciałam uniknąć tego tematu. Ja go zawęziłam bardzo mocno, znowu, żeby nie było konfuzji czytelników, że ja coś powtórzyłam. Ja ambitnie napisałam to tak, nie zaglądając ani raz do książki. Natomiast poświęciłam temu kilkanaście stron zaledwie, bo to była wielka szkoła życia, to była wielka nauka, to była po momentach bardzo trudnych taka gwałtowna i radosna, takie radosne odzyskiwanie wiary w człowieka.
Wolność.
A poza tym ja tam chciałam w tym, co napisałam tu, wyeksponować osobę Anny,
To są listy, tak?
nadzwyczajnej osoby, do której pisałam listy z Sącza, bo musi pani wiedzieć, że ja, zanim mi się to wszystko uleżało na wątrobie, te moje przejścia tam, to minęło trochę czasu. I ja napisałam taką przygrywkę, wsadzając ją głęboko do szuflady. I tą przygrywką to były właśnie te urywki, których wcześniej w ogóle nie tykałam, pisząc już, wydając książkę, wraz z tymi listami do Anny, ponieważ wydawało mi się, że ta Anna, wydawało mi się słusznie, że Anna jest takim najlepszym cenzorem tej mojej opowieści po powrocie do Polski, bo ona prowadziła nielegalną agencję <clears throat> takiej poszukiwania pracy dla nielegalnie pracujących. A ja tam przecież pracowałam nielegalnie. Dzisiaj sytuacja chyba diametralnie się zmieniła, bo większość ludzi młodych, to oni mają egzamin, zdawany egzamin państwowy z języka, są pewne wymagania bardzo ostre stawiane i oni są zatrudniani w normalnych warunkach, prawda? I wtedy ten szacunek do człowieka musi się zmienić na lepsze. Natomiast ludzie, którzy nie mają zielonej karty, są no, stawiani bardzo często pod murem, wykorzystywani. Ja w ogóle pisząc tę książkę, już to wydanie książkowe, to liczyłam na to, że ja zniechęcę następnych do wyjazdu i że obalę ten mit tych wielkich sukcesów za wielką wodą, których doświadczają wszyscy ci, którzy tam wyjeżdżają do pracy nielegalnej. Ta praca nielegalna to nie był mój zamysł, to stało się przypadkiem.
Ja po prostu miałam jechać tam z moją ciotką do mojego kuzyna. Ciotka zmieniła plany, a mnie tak strasznie było żal wizy. A poza tym ja tak bardzo lubię ciągnąć diabła za ogon. W związku z tym, pomyślałam, że to jest dobry pomysł, żeby pomacać, jak tam jest naprawdę. No a to czasem człowiek się siada na rozżarzonych węglach, prawda?
Sparzy. Pani Magdaleno, czyli możemy tak powiedzieć, że są w Okruchach Życia takie fragmenty, do których trzeba było dojrzeć, nabrać dystansu, zwłaszcza mówię o tych trudnych wspomnieniach.
Tak, tak, przeżyć to, przetrawić. To ja tutaj ze ściśniętym gardłem pisałam o moich rodzicach. Wcześniej nie byłam w stanie, mimo że Okruchy pamięci im zadedykowałam, ponieważ te Okruchy pamięci powstały głównie po to, żeby po ich śmierci już wtedy jakoś zachować pamięć o tamtych czasach, o nich samych, o moim dzieciństwie, które wspólnie z nimi i o historii rodziny poniekąd, prawda?
To zróbmy krok naprzód. Kiedy promocja książki i gdzie?
No więc promocja książki, ja tutaj muszę wyjąć sobie ściągę, żebym czegoś nie pokiełbasiła, bo jeżeli chodzi o promocję, to wiem, natomiast cała reszta jest trudniejsza. No więc promocja książki będzie jak zwykle w Sokole, w Nowosądeckim. Jak zwykle przygarnia mnie tam dyrekcja i wspomagają pracownicy. Tym razem przeniosłam się z sali Sichrawy do sali multimedialnej, ponieważ ona jest większa. Będzie ta promocja 22 kwietnia o 18:30. No będzie się działo, bo będą mnie wspomagały dwa zespoły, Piątkowioki, z racji mojego zamieszkania jedną nogą w Piątkowej i zespół Ciupaga, który przyjeżdża gościnnie. To wszystko oczywiście ludzie robią to społecznie, żeby wesprzeć emerytkę. I oni będą grali, może śpiewali, tego nie wiem, muzykę góralską, jako że ja stoję w takim szerokim rozkroku między Popradem a Dunajcem.
Dunajcem, tak.
I to poza tym no, Basia i Aluś Porzuckowie zawsze przychodzą mi w sukurs, jeżeli trzeba mnie jakoś podeprzeć, więc bez ich śliwki w cieście żaden wieczór mój autorski obyć się nie może w żaden sposób. Ale no jest wiadomość taka, która dotarła do mnie wczoraj, mianowicie miejsca są zajęte. Pomyślałam, że nie powinnam Państwa zniechęcać, bo zawsze bywa tak, że jakaś część, czasem nawet znaczna, ludzi, którzy się zgłosili, potwierdzili swoją obecność, Nie przychodzi. Różne rzeczy się zdarzają.
No tak, życiowe wydarzenia.
W związku z tym należy dzwonić, ja zachęcałabym Państwa do tego, żeby dzwonić na numer 18 448 26 03 i tam zostawiać swoje nazwisko i numer telefonu, ponieważ wszystko może się zdarzyć i ja myślę, że tych miejsc jeszcze będzie, ale to w ostatniej chwili. No żeby zdobyć miejsce w ostatniej chwili, no to trzeba przyjść. Nie każdy się na takie ryzyko decyduje.
Godzi.
Natomiast ja mam jeszcze inną propozycję i prośbę. Gdyby się zebrała jakaś znaczna ilość ludzi, którzy z jakichś względów przyjść nie mogli do Sokoła, to wtedy powinni zadzwonić na inny numer. Na numer CIT-u, czyli Centrum Informacji Turystycznej, gdzie być może mogłoby się spotkać, mogłoby się odbyć kolejne spotkanie i panie bardzo zachęcają, żeby w tym duchu zadzwonić do nich pod numer 18 444 24 22.
Centrum Informacji Turystycznej.
Na oba te numery można dzwonić oczywiście od poniedziałku do piątku, w godzinach powiedzmy od urzędowych.
Urzędowych.
No i wszystkie mądrości już chyba Państwu przekazałam. Mogę jeszcze raz powtórzyć oba numery. 18 448 26 03, 18 444 24 22.
Wyświetlimy numer na ekranie. Pani Magdaleno, ja bym jeszcze miała na koniec do Pani taką prośbę, czy można by było jakiś króciutki fragmencik przeczytać.
No to będzie z gwarą.
Bardzo chętnie.
No więc to nie będzie żadna ważna sprawa, to nie będzie żadna rzecz, która mnie dotyczy, żeby już Państwu mojej osoby do końca nie obrzydzić. Przeczytam taki fragment z Okruchów Życia. To są wspomnienia mojej ciotki Róży Mariewskiej, której losy opisałam w Okruchach Pamięci, o jej przygodach z jej zwierzętami, z jej ogrodem na peryferiach Krakowa, z takim domem resztóweczką i z dwoma gosposiami, które ją tam trzymały za głowę. I teraz ta ciotka, kiedy straciła ten dom, bo nie mogła sobie na starość z nim poradzić, Zrobiła rzecz, która przybliżyła ją do Barcic. Ona tam była częstym gościem w leśniczówce. No ale cóż ja Państwu będę opowiadać, ja to po prostu przeczytam. Kiedy ciotka Magdy, Róża, straciła w Krakowie dom i musiała się przenieść do bloku, jej skłonność do wsi znacznie wzrosła. Skoro nie mogła jechać do swej kuzynki Dziutki, bo barcicka leśniczówka dawno już przeszła w inne ręce, a jej gospodarze opuścili Sądeczyznę, lokowała się w lecie w drewnianym domku na granicy Dolnych Barcic i Cyganowic. Zżyta z gospodarzami, przyjeżdżała rok w rok. Przywoziła stamtąd opowieści, które serwowała stęsknionej za Barcicami studiującej w Krakowie Magdzie. I teraz to jej opowiadanie. Karolcia i Poldek, właściciele domu, w którym Róża zarzucała kotwicę, mieli dorosłego syna Stefana. Ten, ożeniwszy się, zamieszkał wraz z żoną i dwojgiem dzieci w nowym domu, dzieląc działkę z rodzicami. Dziadzio Poldek, mając miłosierdzie dla małoletniej wnuczki, szkolił starszego wnuka na różne sposoby. Któregoś dnia Róża wyszła z domu na podwórze i zobaczyła, że wrota stodoły rozwarte są na oścież, a w nich z rękoma i głową uniesionymi w górę, jak zahipnotyzowana stoi Karolka, patrząc w ciemną czeluść gospodarczego budynku. Róża podeszła bliżej i to, co zobaczyła, zmroziło jej krew w żyłach. Po belce przerzuconej nad boiskiem, szerokiej na około 30 centymetrów, szedł wnuk Karolki Kubuś, mający nie więcej niż 5 lat. Rączki miał rozpostarte poziomu dla utrzymania równowagi, a pod nim ziała kilkumetrowa przepaść. Poldek musiał pod nieobecność żony wytaszczyć dziecko po drabinie i postawić na belce, a teraz ono posuwało się powoli, mozolnie w stronę przeciwległego końca. Z kąta dobiegał głos strasznego dziadunia wydającego komendy. Kuba, nie bój się nic, żebyś się ino nie spojrzał w dół, bo ślecis. Głowo drżyj w górę. Tyś jest już mężczyzna. No idź, idź, jest sekunduś. Babka chłopca była blada jak ściana. Bała się drgnąć, by nie spłoszyć malca, co musiałoby się skończyć katastrofą. Chwilę później dzieciak dobrnął jakimś cudem do końca drogi. Dumny dziadzio postawił drabinę, wylazł na górę i wziąwszy wnuka pod pachę, zszedł wraz z nim na klepisko i już chciał swoim zwyczajem podrzucić Kubusia w górę najwyżej jak się dało. Gdy rozpętało się istne piekło, Karolka wrzeszczała jak opętana, dając upust swej wcześniejszej bezsilności. Ty, Berosie, dziecko chcesz zabić, cyjacy? Jo ci ancykrysie pokorze.
Tam jeszcze dziadek miał chyba równie interesujące pomysły ze studnią, z tego co <laughs> pamiętam, ale nie zdradzajmy tego, pani Magdaleno.
O, dziadek miał pomysły niezliczone, niezliczone.
Nie zdradzajmy tych pomysłów. Ja dziękuję serdecznie za wizytę w studio, za interesującą rozmowę.
I ja bardzo dziękuję.
Państwu dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.